Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na terenie firmy SIGMA S.A. w Jastkowie. Jest z nami prezes Rady Ministrów, pan Mateusz Morawiecki. Uprzejmie proszę, panie premierze, o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jutro minie rok od ogłoszenia stanu epidemii. Nikt nie mógł spodziewać się, jak wiele złego, jak wiele niedobrego zdarzy się w ciągu tego roku. Zmagamy się dzisiaj z trzecią falą epidemii. Trzecia fala, która jest bardzo groźna dla zdrowia i życia, ale ta fala jest też bardzo groźna dla gospodarki, dla utrzymania miejsc pracy, dla ochrony miejsc pracy. Dlatego podjąłem decyzję o tym, że w marcu będziemy kontynuować nasz program wsparcia dla najbardziej zagrożonych branż. To 4,5 miliarda złotych przekazane do dyspozycji przedsiębiorców właśnie na ochronę miejsc pracy. To jest około miliarda złotych przeznaczone na zwolnienia ze składek ZUS. To około pół miliarda złotych na tak zwane postojowe, ale także na dopłaty do wynagrodzeń dla pracowników, na utrzymanie miejsc pracy ponad miliard złotych. Wreszcie też ponad miliard złotych bezzwrotnych dotacji dla małych firm, tak zwanych mikrofirm, też przeznaczamy na marzec. To też jeszcze nie wszystko. Podjąłem także decyzję o tym, że te pieniądze, które w zeszłym roku były przeznaczone na ratowanie firm, ratowanie miejsc pracy i które miały w 25% być zwrócone, będą mogły dla tych branż najbardziej dotkniętych, około 50 PKD, będą mogły być pozostawione w firmie. Nie będą musiały być zwracane do budżetu państwa, do skarbu państwa. Państwo polskie ratuje firmy po to, żeby one mogły uratować miejsca pracy. Dlatego tutaj spod Lublina, z miejscowości Barak w gminie Jastków pod Lublinem, z ogromną radością mogłem zobaczyć, jak funkcjonuje firma w tym bardzo trudnych czasach, ale taka firma, która zdobywa nowe zlecenia. Pan prezes przed chwilą mówił mi o tym, że dzięki tarczy udało się zwiększyć zatrudnienie. Tutaj na Lubelszczyźnie zwiększyć zatrudnienie. To jest bardzo ważne, bo kiedy widzimy, jak w Hiszpanii czy we Francji bezrobocie szaleje, rośnie, u nas na szczęście tą największą wartość gospodarczą, jaką są miejsca pracy, udało się w dużym stopniu zachować.
Szanowni Państwo, drodzy rodacy, dzisiaj jestem przekonany też o tym, że wobec szalejącej trzeciej fali musimy przeznaczać nowe środki na wsparcie miejsc pracy, na ratowanie polskich przedsiębiorców. I to robimy. Spotykam się, to jest w dzisiejszych czasach zwykle opatrzone cudzysłowiem, ponieważ spotykamy się poprzez wideokonferencję z przedsiębiorcami, z przedstawicielami różnych zrzeszeń pracodawców, ale także ze związkowcami. I jestem przekonany, że wspólnie, razem z pracownikami i z przedsiębiorcami my tę wartość polskiej gospodarki przechowamy. Już mam nadzieję, że wiosną lub późniejszą wiosną tego roku będą coraz lepsze wiadomości również z tego frontu epidemicznego. I dzięki temu przechowaniu wartości, jaką jest polska gospodarka, będziemy gotowi do skoku. Ja mogłem tutaj dzisiaj wysłuchać opowieści o tej firmie, która już dzisiaj ma coraz więcej zleceń, coraz więcej kłopotów z przerobieniem tych zleceń. Oby jak najwięcej tego typu było tylko problemów w polskiej gospodarce. Tymczasem jednak tym najbardziej poturbowanym branżom musimy dalej pomagać. I dlatego na marzec zadecydowałem o przeznaczeniu tych kolejnych wielu miliardów złotych na wsparcie dla tych branż, którym naprawdę bardzo, bardzo jest ciężko. Im też również po pandemii będziemy starali się dalej pomagać, dalej je wspierać. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu.